Cześć, witam Was w kolejnym odcinku, a dzisiaj Paris Saint-Germain to specyficzna drużyna, która posiada w swoim zespole wiele gwiazd. To sprawia problemy, a w szczególności relacja Neymara z Kylianem Mbappé. Jak Francuz przyznał, że czasami miewa sprzeczki z Brazylijczykiem. Czy Mbappé jest egoistą? O tym dowiecie się w dzisiejszym materiale. Opowiem Wam także o Erlingu Haalandzie, który nie odrzuciłby oferty od Realu Madryt, nowym trenerze Chelsea, za którego klub z Londynu zapłacił ogromne pieniądze. Kolejnych pochwałach kierowanych w stronę Roberta Lewandowskiego oraz o możliwym powrocie Diego Costy do Premier League. Zanim zaczniemy, zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału z opcją dzwoneczka, dzięki czemu nie przegapicie kolejnych filmów, które będę tutaj publikował. Z tego miejsca chciałbym Wam również bardzo serdecznie podziękować za ostatnie zasięgi pod poprzednim filmem. Bardzo Was również proszę o zostawienie kciuka w górę, jeżeli dzisiejszy odcinek przypadnie Wam do gustu i usłyszycie coś nowego. A teraz chwila dla partnera kanału i przechodzimy do dzisiejszych, bardzo ciekawych newsów. Partnerem dzisiejszego materiału jest S T S, legalny polski bukmacher oraz oficjalny sponsor reprezentacji Polski z najlepszymi bonusami na rynku, który wprowadził jeszcze większy bonus powitalny dla nowych klientów. Z kodem FOOTBALLTV możecie odebrać pewne tysiąc pięćset sześćdziesiąt złotych. Dlaczego ta oferta jest aż tak dobra? Ponieważ możecie otrzymać od S T S bonusy przy trzech pierwszych wpłatach, łącznie do tysiąca pięciuset złotych, a także dodatkowe sześćdziesiąt złotych za wykonanie zadań. Dodatkowo pierwszy zakład jest bez ryzyka do stu złotych. W skrócie, wygrana lub zwrot. Więcej informacji o promocji na stronie S T S kropka P L. Link do rejestracji znajdziecie w opisie oraz w karcie w prawym górnym rogu. Pamiętajcie o kodzie Football T V. Oferta tylko dla osób pełnoletnich. Dzisiejszy materiał zaczniemy od bardzo ciekawego tematu. W zespole Paris Saint-Germain znajduje się wiele piłkarzy, którzy w poprzednich drużynach pełnili rolę liderów. Leo Messi, Sergio Ramos, Neymar czy też Kylian Mbappé to tylko część zawodników, którzy posiadają ogromne umiejętności. Każdy z nich chciałby być liderem i dyrygować zespołem z Paryża. Niestety nie jest to możliwe. Lider może być tylko jeden i takie właśnie aspiracje ma Kylian Mbappé. Francuz jednak często przesadza i serwuje nam spory pokaz egoizmu na murawie. Obrazki braku zagrań do kolegów, którzy znajdują się na lepszych pozycjach, czy też kłótnie, kto ma wykonywać rzut karny w zespole P S G, to już codzienność z udziałem Mbappé. Najczęściej możemy ujrzeć sprzeczki pomiędzy wspomnianym Francuzem a Neymarem. Tak było między innymi w ostatnim meczu Paris Saint-Germain z Juventusem. Zobaczcie sami.
Często pojawiały się newsy o kłótniach czy też nawet bójkach w szatni pomiędzy zawodnikami, jednak duża część z nas nie brała tego za pewnik. Media często lubią podsycać informacje, teraz jednak sam Mbappé opowiedział o swoich relacjach z Neymarem. Zawsze mieliśmy związek oparty na wzajemnym szacunku oraz zawsze mieliśmy cieplejsze i zimniejsze chwile. Są okresy, w których, jak widzisz, jesteśmy najlepszymi przyjaciółmi na świecie, a potem inny, w którym rozmawiamy ze sobą mniej. Taka jest natura naszego związku, ale jest w nim dużo szacunku. Mam dużo szacunku do niego jako gracza, tego co reprezentuje oraz znaczenia dla naszego zespołu. Kiedy masz dwóch piłkarzy o tak silnych osobowościach, życie nie jest liniowe. To prawda, że czasami coś się dzieje, ale zawsze z szacunkiem i w interesie Paris Saint-Germain. Jak więc mogliście usłyszeć, w zespole z Paryża bywa różnie, a medialne doniesienia często bywają prawdziwe. Niestety Mbappé nie przytoczył żadnej konkretnej sytuacji z Neymarem. Widać jednak w tym sezonie, że powoli Neymar ma dość samolubnych zachowań Francuza, często okazując frustrację na murawie. A wy co sądzicie o relacji pomiędzy Kylianem Mbappé a Neymarem? Czy według was Paris Saint-Germain może stać się prawdziwym zespołem? Podzielcie się swoją opinią w sekcji komentarzy. Erling Haaland w letnim okienku transferowym przeniósł się z Borussii Dortmund do Manchesteru City za kwotę około sześćdziesięciu pięciu milionów euro. Norweg robi dosłownie potężną furorę w Premier League, udowadniając, że wcześniej strzelane bramki w przez wielu nazywanej ogórkowej lidze nie były dziełem przypadku. Przed jego przenosinami na Etihad Stadium pisano, że interesuje się nim F C Barcelona, Bayern Monachium czy też Real Madryt. Jak się jednak okazuje, królewscy odstawili Norwega na boczny tor, skupiając się na transferze Kyliana Mbappé, który koniec końców nie doszedł do skutku. Szkoda, bowiem Haaland w jednym z ostatnich wywiadów przyznał, że takim klubom jak Real Madryt się nie odmawia. Na pytanie dziennikarza, jak można odmówić Realowi, odpowiedział: dobre pytanie, bo nie można. Niejako jednocześnie puszczając oczko do królewskich na przyszłość. Czy taki transfer byłby w przyszłości możliwy? O dziwo, jest to bardzo prawdopodobny scenariusz. Karim Benzema powoli już będzie kończył swoją piłkarską karierę, a Haaland wydaje się wręcz idealnym jego następcą. Norweg posiada w swoim kontrakcie klauzulę wykupu, która wynosi zaledwie sto pięćdziesiąt milionów euro i będzie ona aktywna od sezonu dwa tysiące dwudziestego czwartego dwa tysiące dwudziestego piątego. Sam Kylian Mbappé wypowiedział się na temat swoich potencjalnych przenosin do królewskich. Real Madryt? Nigdy nie wiesz, co wydarzy się w przyszłości. Co prawda nigdy tam nie byłem, ale odnoszę wrażenie, jakby Real był moim domem, czy coś w tym stylu. Wielu kibiców Los Blancos skreśliło Kyliana Mbappé i znacznie przychylniej patrzą na przyjście norweskiego napastnika. A wy? Chcielibyście zobaczyć Erlinga Haalanda w barwach Realu Madryt? Napiszcie swoje za i przeciw w sekcji komentarzy.
Thomas Tuchel po ostatniej porażce Chelsea w Lidze Mistrzów z Dynamem Zagrzeb pożegnał się z posadą trenera w ekipie The Blues. Decyzja spotkała się z ogromnym zaskoczeniem oraz sporym rozgoryczeniem kibiców zespołu z Londynu, którzy cenią niemieckiego szkoleniowca. W końcu to właśnie dzięki niemu w ostatnich latach wygrali upragnioną Ligę Mistrzów, mimo iż nikt nie dawał im na to szans. Kto zastąpi Tuchela na ławce trenerskiej? Będzie nim Graham Potter, który został wykupiony przez The Blues. Potter to były już trener Brighton, czyli klubu, który w tym sezonie naprawdę ciekawie się prezentuje. Niestety tam nie mógł liczyć na grę w europejskich pucharach. W Chelsea całkowicie się to zmieni. Jak podaje The Times, włodarze zespołu z Londynu wydali sporo pieniędzy za tego trenera. czterdziestosiedmiolatek został wykupiony z ekipy popularnych Mew za łącznie dwadzieścia dwa miliony funtów. dwadzieścia milionów funtów gigant Premier League zapłacił za samego trenera, ale musiał jeszcze wydać dwa miliony funtów na sztab szkoleniowy. Zobaczymy, czy nowy szkoleniowiec przywróci drużynę ze Stamford Bridge na właściwe tory. Nowi właściciele mocno przebudowują zespół. Czy wyjdzie im to na dobre? O tym dowiemy się z czasem, choć póki co wyniki The Blues nie napawają optymizmem. Robert Lewandowski doskonale wpasował się do F C Barcelony. Zarówno fani, jak i koledzy z boiska od razu go pokochali. Po pięciu spotkaniach dla Barcelony Lewy ma na koncie aż osiem bramek. Z Barsy płyną dosłownie same pozytywne wypowiedzi na temat polskiego napastnika. Xavi w jednym z ostatnich wywiadów powiedział, że brakuje mu już słów do chwalenia dyspozycji kapitana biało-czerwonych. Ostatnio jednak Sergi Roberto w kilku zdaniach powiedział, co sądzi o Lewandowskim. Przez kilka sezonów cierpieliśmy przez Roberta Lewandowskiego, a teraz on gra z nami. To dla nas wielkie wzmocnienie. Lewandowski już teraz ma doskonałe relacje z szatnią i kibicami. Strzela gole, jest wielkim profesjonalistą i niesamowitą osobą. Na pewno jeszcze nam pomoże w tym sezonie. F C Barcelona idzie w tym sezonie jak burza, a Robert wyrasta na lidera zespołu i tak naprawdę dotrzymuje danego słowa. Polak bowiem podczas transferu do Barsy zadeklarował, że zrobi wszystko, aby pomóc klubowi z Katalonii wrócić na piłkarski szczyt. A według Was ile goli strzeli Robert Lewandowski w tym sezonie? Napiszcie w komentarzach. Diego Costa od wielu miesięcy jest wolnym zawodnikiem. Na początku roku napastnik rozwiązał kontrakt z Atletico Mineiro i od tego czasu pozostaje bezrobotny. Sytuacja ma się jednak wkrótce zmienić. Jak informuje Fabrizio Romano, trzydziestotrzylatek ponownie zagra w Premier League. Jego nowym klubem ma być Wolverhampton. Początkowo były reprezentant Hiszpanii nie dostał pozwolenia na pracę. Klub odwołał się jednak od tej decyzji i wkrótce napastnik podpisze roczny kontrakt. Przypomnijmy, że tego lata do Wolves dołączył Kalajdzic ze Stuttgartu. W pierwszym występie austriacki napastnik zerwał jednak wiązadła krzyżowe, co spowodowało, że działacze klubu zgłosili się do Diego Costy. Powrót Hiszpana do Premier League wzbudził ogromne zainteresowanie kibiców, którzy już teraz nie mogą doczekać się, aż zobaczą Costę na angielskich boiskach. W dzisiejszym odcinku to już wszystko ode mnie. Jeżeli się Wam spodobał, koniecznie subskrybujcie po więcej. Bardzo Was również proszę o zostawienie kciuka w górę. Słyszymy się oczywiście już w kolejnych newsowych materiałach. Na razie!